Gmina Wiejska Lubin tonie w śmieciach.
Trzeba się przejechać i zobaczyć. To jest po prostu strasznie wielki bubel.
Wakacje z lubińskim mopsem.
Między innymi dzieci pojadą do kopalni złota.
Jest czwartek, jedenastego lipca, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Nie wszystkie samorządy radzą sobie z obowiązującą od pierwszego lipca ustawą śmieciową. Poważne problemy ma gmina wiejska Lubin. Z kontenerów do segregacji śmieci wysypują się wprost na ulicę. Dużo lepiej jest w Lubinie. W przypadku bloków wielorodzinnych praktycznie niewiele się zmieniło, a mieszkańcy domków jednorodzinnych wkrótce wyposażeni zostaną w specjalne pojemniki do poszczególnych frakcji odpadów.
To pojemniki do segregacji odpadów w Krzeczynie Wielkim. Jak doskonale widać, od dawna nie były opróżniane. Nie jest to niestety odosobniony przypadek. Tym razem na zdjęciach widać Gorzyce.
Jeździmy teraz po gminie, zrobiliśmy też kilka fotek. Yy, mieszkańcy są strasznie oburzeni, tutaj nie trzeba nic mówić, po prostu trzeba się przejechać i zobaczyć. To jest po prostu straszny wielki bubel i ktoś za to powinien yy, naprawdę odpowiedzieć.
Dużo lepiej ze śmieciową rewolucją radzi sobie miasto Lubin. Do końca tego tygodnia mieszkańcom domków jednorodzinnych, którzy zdecydowali się na segregację odpadów, dostarczone zostaną pojemniki na śmieci, mówi prezes M P W I K w Lubinie Jarosław Wantuła.
Część nieruchomości, które zadeklarowały segregację odpadów, nie dostały jeszcze pojemników na segregowane odpady. Monitorujemy tą sprawę i są cały czas pojemniki uzupełniane, także myślę, że do końca tego dnia wszyscy powinni mieć swoje pojemniki.
Do tej pory deklaracji nie złożyło dwadzieścia procent mieszkańców Lubina. Radzimy tym wszystkim osobom, aby przyszły do nas jak najszybciej i osobiście złożyły dokumenty, mówi Marta Jäger z Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Lubinie.
Jeżeli ktoś deklaracji nie złoży w ogóle, to musi się liczyć z tym, że zostanie mu wystawiona decyzja administracyjna, w której to my określimy wysokość opłaty i będzie to opłata jak za śmieci niesegregowane, czyli opłata wyższa.
Tymczasem nadal nie wyjaśniła się sprawa deklaracji, które przesłały lubińskie spółdzielnie mieszkaniowe, a których prezes M P W I K nie przyjął. Przesłano nam kilkanaście tysięcy indywidualnych deklaracji, a spółdzielnie zapowiedziały mieszkańcom, że to oni sami mają płacić za swoje odpady, mówi Jarosław Wantuła. Dodaje, że M P W I K zgodnie z obowiązującymi przepisami nie może przyjmować indywidualnych deklaracji od osób mieszkających w zasobach spółdzielni.
Do tej pory również spółdzielnia za mieszkańców płaciła do firmy wywozowej, miały, mia, spółdzielnie miały umowy z, choćby z M P O i tam płaciły pieniądze i tu dla nich właściwie tylko by się tyle zmieniło, że te pieniądze zamiast do M P O płaciłyby do, do Gminy Miejskiej Lubin.
Pierwszą opłatę za gospodarowanie odpadami w lipcu właściciele domków jednorodzinnych będą musieli uiścić do czternastego sierpnia na indywidualny numer konta przypisany danemu mieszkańcowi gminy Lubin.
Najmłodsi podopieczni lubińskiego mopsu wyjadą na kolonię nad morze. Dla dzieci z ubogich rodzin zorganizowano dwa turnusy. Ci, którzy zostaną w mieście, będą mogli wziąć udział w dwunastej edycji akcji letniej pod hasłem Żyjąc zdrowo na wesoło.
Lubiński MOPS co roku dba o to, by wakacje były czasem beztroskiego wypoczynku, szczególnie dla najmłodszych podopiecznych ośrodka. W tym roku zorganizowano dwa turnusy. Dzieci wyjadą nad morze.
Uczestnicy będą mieć zapewnioną wysoko wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną, medyczną i terapeutyczną. Do tego organizator przedstawia dość bogaty program wycieczek turystycznych, między innymi wycieczka na Hel oraz do Trójmiasta Gdańsk, Gdynia, Sopot. Wiele atrakcji, konkursów i zabaw, a także rejs statkiem po Bałtyku.
Na uczestników kolonii czeka szereg atrakcji. Wśród nich są zabawy, konkursy, a także imprezy kulturalne i sportowo-rekreacyjne z uwzględnieniem elementów programu profilaktyki antyalkoholowej. Nie zabraknie także spotkań, podczas których dzieci będą się uczyć radzenia sobie w trudnych sytuacjach życiowych.
Będą zajęcia terapeutyczne z problemów uzależnień oraz nabycia umiejętności przez te dzieci, z umiejętności społecznych, radzenia sobie z tymi problemami.
Druga kolonia odbędzie się w Stegnach, a jej organizatorem jest Dolnośląskie Kuratorium Oświaty i Fundacja Świat z Uśmiechem.
Istotnym elementem, z którego się bardzo cieszymy, jest to, że liczba kart kolonijnych przekazywanych Miejskiemu Ośrodku Pomocy Społecznej przez kuratorium wzrasta z roku na rok. I tak w dwa tysiące jedenastym roku otrzymaliśmy tych kart kolonijnych z kuratorium dwanaście, w zeszłym roku osiemnaście, a w tym roku dwadzieścia i mamy nadzieję, że ta tendencja będzie się utrzymywać dalej.
Dzieci, które nie wyjadą na kolonię i zostaną w Lubinie, będą mogły skorzystać z bogatej oferty przygotowanej w ramach dwunastej już akcji letniej pod hasłem Żyjąc zdrowo na wesoło.
Pracownicy działu pomocy środowiskowej wraz z pracownikami działu profilaktyki uzależnień organizują taką akcję na terenie miasta, ale nie będzie ona się tylko odbywała tutaj w mieście. W planie zakładamy wyjazd na wycieczki. Między innymi dzieci pojadą do kopalni złota, I program przewiduje liczne atrakcje, na przykład wypłukiwanie, pukanie złota.
W sumie w tym roku na kolonię wyjedzie blisko pięćdziesięcioro podopiecznych Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
W dzisiejszym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.